Ho, ho, ho! Moi drodzy, szóstego grudnia, Częstochowa. Maszyna naszykowana. Wprawdzie śnieg nas zaskoczył, ale jedziemy na Motomikołaje. No i zobaczymy. No, trzeba jechać ostrożnie. Na szczęście mamy bardzo blisko, więc jakoś pomalutku dojedziemy. No powiem, że już zdarzało się zaczynać sezon po śniegu. No i chyba dzisiaj będziemy kończyć sezon, ale no również po śniegu. Motomikołaje, czerwona maszyna musi być. To dzisiaj pancia robi za sanki Świętego Mikołaja, no a my chyba za renifery. No i moi drodzy, jesteśmy już na miejscu. Ekipa mikołajowa też już jest. Freedom Riders Częstochowa, witają Was. No i oczywiście motocykle, bo to one są dzisiaj w głównej roli. Mikołaj, Mikołaj się chowa za plecami. Jest Mikołaj. No bo dzisiaj właśnie Motomikołaje z dzwoneczkami. Tośka, motocyklistka, odważna, przyjechała dzisiaj na motocyklu, jedna z nielicznych. No i tutaj warsztaty mikołajowe. Ola, pokaż, jakie bombki robisz.
No to się okaże.
Już zapracowana i z dzieciakami tutaj pracujemy ostro. I moi drodzy, kolejne motocykle dojechały tutaj. Jest przyczepa, jest Paweł. No i będziemy rozładowywać. Ekipa mocna jest, mikołajowa. Damy radę. I moi drodzy, tutaj motocykle już rozładowywane. Zaraz będziemy je odśnieżać i wprowadzać tu Paweł, główny kierownik transportu. No i reszta ekipy przygląda się, jak należy to robić. No i pierwszy motocykl mamy już na ziemi. Teraz odśnieżanie. Jak to brzmi, odśnieżanie motocykla. Ale właśnie dzisiaj tak to wygląda. I bierzemy się za następny. Będziemy ściągać teraz Suzy. Paweł tutaj już działa. No a pogoda dzisiejsza właśnie, szyba pokazuje, jak to dzisiaj wygląda. Także nie ma miękkiej gry. Trzeba być twardym. A motocykliści to twarde chłopaki. No i nie tylko, bo Tośka też dzisiaj na motocyklu przyjechała. Także dziewczyny twarde też są. No i wjazd, jedziemy bez odpalania.
A tu Mikołaje w gotowości, żeby ściągnąć kolejny sprzęt. Już tutaj. Mikołaj dobry na wszystko. I kierownik tutaj pasami zarządza.
No to z tamtej strony na
I odjeżdżamy. Zimno w ręce. Śnieg pada, a my jedziemy. Kolejni Mikołajowie do pomocy. I kolejny motocykl mamy już na ziemi. I moi drodzy, tak się wjeżdża motocyklami do sklepu.
A teraz bardziej sportowy motocykl. Super. E, Pawełku tam o...
I moi drodzy, klimat świąteczny w sklepie. Tutaj nasze motocykle stoją, wszyscy podziwiają, jak wchodzą. I tak to tutaj wygląda w sklepie. Ekipa Mikołajów i nasze śnieżynki uśmiechnięte rozdają prezenty cały czas, słodkie, pamiątkowe. Tutaj jest wszystko.
No i moi drodzy, czas się zbierać. Także zabieramy motocykle. Opróżniamy sklep, wyjeżdżamy. O. Odpalimy na dworze. A jest odważny, co chce wyjechać. No. Jest taki, co wyjeżdża. Nie, Tomek już nas. I ładujemy motocykle, odjeżdżamy. Karol, tak, dzieci zadowolone. A my z Tośką załadowani i jedziemy na kołach. No i moi drodzy, wracamy z imprezy mikołajowej. Jeszcze zajechaliśmy na stację benzynową, bo nie wiadomo, kiedy sezon się skończy, dlatego chcemy zatankować na zimę do pełna. Jak się trafi jazda, to jeszcze pojeździmy, a jak nie, to już będzie zatankowany do pełna, czekał na wiosenne ćwierkanie ptaszków i pierwszy rozruch. Także zobaczymy, jak to będzie. Póki co tankujemy do pełna. No i liczymy, że może jeszcze uda się gdzieś przejechać, jak pogoda pozwoli.